Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, dwudziestego siódmego maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odrzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swojego ojca i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarby w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Dzisiaj uderzyło mnie w tej Ewangelii to pytanie Pana Jezusa: czemu nazywasz mnie dobrym? Jest to dla mnie jeden z najpiękniejszych wyrazów pokory Pana Jezusa. Pokora nie polega na tym, że mówimy: jestem beznadziejny, jestem do niczego. Nie. Zobaczcie, co mówi Jezus. Mówi tak: dlaczego mówisz o mnie dobry? Mówi: dobro jest tylko w moim Ojcu. Co to znaczy? Pan Jezus nie mówi, że nie ma w nim dobra, tylko że wszelkie dobro, które w nim jest, pochodzi od Ojca. Jezus wie, że wszystko, co ma najcudowniejsze, dostał i ma od Ojca. Dobro, które masz w sobie, masz od Boga. Pomyśl, czy tak myślisz o dobru, które masz? Nie neguj go, tylko zobacz jego pochodzenie, jego źródło. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.